Dominik ma 10 lat. Wszystkim się wydawało, że pokonał raka. Jak wiele innych chorych dzieci przyłączył się do akcji Marzycielska Poczta. Dostaje dzięki temu listy i pocztówki z całego świata. W teleskopie odwiedzaliśmy go z kamerą, kiedy ze skrzynki pocztowej wyciągał kilkadziesiąt listów dziennie. Teraz też go odwiedziliśmy, ale w smutniejszej sprawie. Nowotwór wrócił. Dominik znowu przechodzi chemioterapię i czeka, aż znajdzie się dla niego dawca szpiku, bo przeszczep to teraz jedyna szansa na wyleczenie.
Dominik i jego mama Małgorzata mają swoje marzenia. Są one inne, chłopca bardziej przyziemne. Po tym jak odwiedzili go piłkarze Lecha Poznań, jego ulubionej drużyny, teraz chciałby wyjechać.
Na wakacje bym chciał gdzieś jechać.
Gdzie na przykład?
Nie wiem, do Zakopanego. Gdzieś daleko.
Ale na razie nawet tego prozaicznego marzenia Dominika nie mogą spełnić jego rodzice. Nie dosyć, że mają trudną sytuację finansową, to w marcu wróciła neuroblastomia, nowotwór układu nerwowego. Tym razem zaatakował Dominika ze zdwojoną siłą.
Moje marzenie jest jedno, ale wiadomo, żeby był zdrowy. No takie przyziemne na teraz, no to żeby spełnić jego marzenia.
Pierwszy raz Dominik zachorował 3 lata temu. Wydawało się, że raka udało się pokonać. Jednak w marcu znowu pogorszyły się wyniki krwi. Teraz Dominik od kilku miesięcy przechodzi chemioterapię, która tylko wycisza chorobę. To przygotowanie do podania bardzo silnej chemii, która z jednej strony zniszczy komórki rakowe, ale też nieodwracalnie zniszczy szpik kostny Dominika.
Dzięki tej chemii ustąpiły objawy choroby w tej chwili i jest w remisji, czyli jest w takim stanie, który pozwala przeprowadzić przeszczep szpiku.
Tutaj w szpitalu przy ulicy Szpitalnej w Poznaniu Dominik spędza co najmniej kilka dni w miesiącu. Jedyną szansą na wyleczenie chłopca jest przeszczep szpiku, ale to zawsze jest duże ryzyko powikłań. Dlatego lekarze dają rodzicom wybór.
Pewnie możemy się na to nie zgodzić, ale jak to się nie zgodzić, jeżeli to jedynie to może uratować nasze dziecko.
W tej chwili trwają poszukiwania dawcy dla Dominika. Warto pamiętać, że każdy z nas może uratować życie chorego. Wystarczy zgłosić się do punktu pobrań w każdym większym mieście. W Poznaniu to Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa przy ulicy Marcelińskiej.
Samo zarejestrowanie jako potencjalny dawca to jest wypełnienie ankiety, kwestionariusza dotyczącego stanu zdrowia, potem lekarz tego dawcę jeszcze będzie wypytywał, badał i jeżeli jest to potencjalny dawca faktycznie zdrowy, to wtedy my mu pobieramy niewielką ilość krwi na antygeny zgodności tkankowej.
Dominik cały czas dostaje listy z całego świata. Marzycielska poczta działa. Na razie nie może odpisać, bo nie rozumie angielskiego. Przez chorobę musiał przerwać naukę w szkole, ale bardzo chce do niej wrócić po wakacjach. Urszula Łaszyńska, Teleskop.
Przejdź.